Teraz jest dobrze. Dzień dobry, Katarzyna.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie.
Witamy się w styczniu.
W styczniu, tak. I jesteśmy z modelem Alynea, z malutką Amelią, Oliwią.
Jeszcze. Mhm.
I zakładamy jej właśnie czapeczkę, żeby pójść z nią na zakupy.
Tak. I co, podoba Ci się model lalki?
Model lalki mi się podoba.
Mhm.
Jest zupełnie inny w sensie do modelu Made Romi Standy Olivier.
Mhm.
Nie wiemy, na jak długo ona będzie z nami, bo na pewno będą też, myślę, zmiany, ale nie wiemy kiedy, bo jednak ona no jest, myślę, no fajna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest krótka, ma 51 centymetrów. O tak się układa fajnie. Nogi ma fajne, takie szpakowate, łapki też. Zobaczymy, co powie na nią nasza mama.
Mhm.
Znaczy moja mama, bo mama dzisiaj wraca. I słuchajcie, już mogę wam to powiedzieć. 3 tygodnie dałam radę samodzielnie z rodzeństwem, z Ewą, Julką w domu.
Mhm.
Łącznie ze sprzątaniem, łącznie z opieką nad małą, nad bubkiem.
Mhm.
No i właśnie. Więc tak wygląda u nas sytuacja. Idziemy jeszcze zobaczyć, czy jakiś pięćdziesiątek nie będzie w Kiku albo w lumpie.
Mhm.
My się zaopatrujemy w lumpie, bo teraz pięćdziesiątki nam będą chyba grały rolę.
Mhm.
Ale nie żałuję tej zmiany. No bo to jest taki typowy model fasik. Ja pamiętam, jak przyjechała kiedyś rodzina z rocznym dzieckiem, a dokładnie miała wielkościowo bardzo podobna do Ameluśki.
Mhm.
Czyli była mała, drobna i wymagająca opieki, tak?
Mhm.
I teraz ta dziewczynka, słuchajcie, ma fas dalej. Właściwie już jest dorosła kobieta.
Mhm.
Ale słuchajcie, bierze udział w No właśnie, w różnych zawodach sportowych, tak?
Mhm.
Więc to nie oznacza, że wiecie, ona będzie, no, jest, że małe dzieci się, no, rodzą, to nie znaczy, że nie będą miały pasji, hobby i tak dalej, tak?
Mhm.
Natomiast, no my tylko pokazujemy w sensie na Ameli. Ciekawa jestem, czy do teatru na pewno się nada. Bo z tą myślą była właśnie ta zmiana, tak? Żeby ona była też łatwiejsza mi do trzymania, znaczy łatwiejsza. Dzieci się nie wybiera, tak? Tak samo jak modeli w reborningu się nie wybiera.
Mhm.
Znaczy można tylko ewentualnie dopasować model do pracy z maluszkiem.
Czy potrzebujesz pomocy?
Nie.
Okej.
Jakoś muszę to ogarnąć, ale mam nadzieję, że...
To tam chyba wyżej trzeba zapiąć, widzisz? Jeszcze jedną to.
Tak, widzę. Ale najpierw to zamalamy. Chodź. Matka tu nie widzi, wiesz? O. Damy radę.
No dobra, a gdybyś miała powiedzieć, który z tych wszystkich modeli, które miałaś, najbardziej ci się podobał?
Standy Olivier.
Mhm.
Ale powiem tak. Do każdego modelu idzie się do pracy z modelem przyzwyczaić.
Mhm.
To nie jest tak, że bierzemy w reborningu lalę, tak?
Mhm.
I zostawiamy ją na przykład w nosidełku. W sensie nic z nią nie robimy, bo to nie o to chodzi. Natomiast
Znaczy to zależy, jaki masz cel reborningu, bo niektórzy kolekcjonują te lalki.
tak, ale to zależy na przykład u nas, tak?
Mhm.
Tak jak my dla portalu Rampa pokonujemy bariery, tudzież dla również innych osób, które no nie mogą mieć dzieci, tak? Z różnych względów. Mogą sobie ćwiczyć na rebornie różne pozycje.
Tudzież zdjęcia, tak? O, malutka już jest ubrana.
Mhm. No właśnie, bo na przykład wiem, że lalki reborn są wykorzystywane w filmach, w serialach.
W serialach, tak.
Niektórzy kupują, na przykład mają sklepy z ciuszkami dla niemowląt. I wtedy jako modele.
Tak, i do prezentacji, tak?
Dokładnie.
A u nas jest to inaczej. O, tak wygląda w takim małym kompleciku. Uważam, że ślicznie. Co jeszcze? No ten... Pytaliście się mnie, jak ona będzie się zachowywać do filmów. Zobaczymy, tak? Ja dopiero ją, kochani, poznaję. Najważniejsze, że jestem w stanie ją przebrać, ubrać, że do fotelików mi się mieści, że jest właśnie taka moja, tak?
Mhm. Mhm.
Na określony okres czasu.
Mhm.
Więc zobaczymy, no. Słuchajcie, no tak jak w życiu, tak? Fasu się nie wybiera. Powiem tak, moja mama biologiczna nie wiedziała, że jest chora, tak? Ja się urodziłam jako wcześniak, 900 gramów,
Mhm.
z bardzo dużym uszkodzeniem okołoporodowym, więc myślę, że to jest dobra okazja, żeby właśnie powiedzieć, że nie ma bezpiecznej dawki ani dla dziecka, ani dla mamy alkoholu, tak?
Mhm.
Dlatego, no, dlatego ja zachęcam, żeby po prostu nie pić w czasie ciąży, tak?
Mhm.
To samo jest bardzo podobnie, kochani, może nie to samo. Problem, że niby się w ośrodkach mówi adopcyjnych, że dzieci nie mają żadnych problemów, tak?
Mhm.
Wiele razy do mojego taty na wizyty przyjeżdżały rodziny, gdzie dopiero życie zweryfikowało problem, tak?
Mhm.
Więc to nie jest tak, że ośrodki adopcyjne szkolą, tak? Powinny być diagnozy, badania dzieci, czy mają FAS, czy nie, żeby miały odpowiednie wsparcie.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że tutaj na przykładzie właśnie tego modelu Alena zrobimy coś na podobę, czyli na podobnie.
Mhm. Mhm.
Będą różne filmy. Zobaczymy, jak nam się ułoży współpraca, tak?
Dokładnie.
Najważniejsze jest to, że Standy Oliver, to co pisałam na blogu wczoraj, jest u Magdy, Made jest u Jagody,
Mhm. Mhm.
ja mam model Alena
Mhm.
i edukacja trwa. W sensie takim, że na pewno będziemy przygotowywać różne materiały, tak?
Mhm.
Najważniejsze jest to, że ja daję radę, tak? Daję radę, wiecie, może kiedyś będą reborny interaktywne, w sensie, a jak nie reborny, to takie lale po prostu, które można,
Mhm.
ale to też będzie kolejny etap naszej edukacji. Na razie się cieszymy tym modelem, który jest nam dany do pracy.
Mhm.
Bubek nie jest zazdrosny, jeżeli o to chodzi. Chociaż uwielbia jej wyciągać butelkę tą magiczną.
<laughs>
Jak się już naje, to mama dzisiaj dzwoni do mnie, bo tam miała sprawę jedną.
Mhm. Mhm.
I słuchajcie, i on wykorzystał moment i po prostu, wiecie, zrobił myk!
Mm.
I już butelkę musiałam mu zabrać, tak? W sensie... Więc myślę, że tak z tym modelem sobie będziemy, tak jak ze Standy Oliwierem, Bobuś też oczywiście będzie, bo to nie wyklucza jedno i drugiego.
Mhm.
Wiecie, Bubek ma teraz Mańka, ja mogę w tym czasie zrobić potrzebny materiał, artykuły, tak?
Mhm.
Tudzież ewentualnie podcasty robimy, podcasty robię. Przez te 3 tygodnie bardzo dużo załatwiłam, tak? Bo wiedziałam, że nowy etap projektu się rozpocznie, tak?
Mhm.
Więc dobrze wyliczyłam czasowo, w sensie, wiecie, czasowo jak ją ogarnąć, tak?
Mhm.
Bo trzeba było ogarnąć i odesłać do następnej uczestniczki lalę
Mhm. Mhm.
i trzeba było skompletować tak zwaną wyprawkę,
Mhm.
żeby być przygotowanym na przyjęcie tego modelu, który jest moim zdaniem
Mhm.
Cudny, no.
Mhm.
Zobaczcie, jak on się układa pięknie.
Mhm.
I jak nóżkami rusza. On jest, no, taki wyjątkowy po prostu.
Dokładnie.
O, zobaczcie, jakie... O, właśnie też poskładam ciuchy i zaraz pojedziemy.
Mhm. Tak, będziemy ruszać w świat, więc co, żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym filmie, nie?
Tak, żegnam. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!